Siemaneczko. Zaczynamy kolejny odcinek. Będziemy działać dalej. Ale na początku chciałem wam tutaj serdecznie podziękować za 9000 subskrypcji, które wybiły dziś w nocy. Mam nadzieję, że będzie was coraz więcej. Wszyscy ci, którzy oglądają, nie subskrybują, to zapraszam, wciśnijcie tam subskrypcję, to nic nie kosztuje, a cieszy oko. Będzie nas więcej, będą filmy bardziej rozpowszechniane i również kanał będzie bardziej znany. Także zapraszam jeszcze raz do subskrypcji. Nie bać się klikać. No i obserwować kanał. A tutaj co? Tutaj musimy rozjechać, tak jak próbowaliśmy, no ale ten wodzik trzymie, musi wylecieć stąd plecak. Dlatego też tu muszę poogarniać wszystko na błysk, żebym miał miejsce odkładać te wszystkie części. Bo następnie wyjazd robią koła i zwolnicę. Tam przegląd, no i cały atak z kołem tym satelitowym też robi wyjazd. Będzie wymiana całego dyfra. Ale to na spokojnie. Musimy to wszystko porozbierać, żeby się tam dostać. Maszynkę włączyłem. Dziś na dworze cieplej jak w garażu. A jeszcze muszę się udać tam, założyć w końcu tą plantekę na wiatę przed opryskiwaczem. Choć trochę wieje, może przeszkadzać. Dobra, tutaj się podniesie temperatura i za chwilę będziemy działać. Powyciekał jakiś tam olej, widzę jeszcze. No dobra, to się powyciera, spokojnie.
Także lecimy dalej. Dobra, ja dzisiaj kończę już. Mam tutaj ogarnięte. Tutaj mam spalet stolik zrobiony. Żurawia przyciągnąłem. No i jutro tutaj atak. Podchodzę ostro. Żurawiem łapię za podnośnik. Ciach, ciach. Zobaczymy, może zwolnicę też od razu polecę. I tyle. Także działać będziemy dalej i widzimy się w dalszej części filmu. No i dobra, jesteśmy ponownie. Wszystko w częściach. Chwilę tutaj zajęło nam to rozbebeszenie. Aczkolwiek jeszcze tu pokrywę trzeba zdjąć. To tam się dojdzie i zobaczy, co tam w środku. Tam łożysko takie bez wianka pewnie jest. Się posypało. Tutaj łożyska, to jeszcze było całe, ale to drugie jest w kawałkach. O, właśnie. Tryb nieszczęsny, który się kiedyś poluzował, odkręcił praktycznie. No ale wałek też jest nie ten. Już nie jest pierwszej nowości. Podjechany, jak widzicie. Tragicznie. Także wałek będzie musiał być nowy. No i tutaj ten cały dyfer na skośne zęby. Prawdopodobnie. No raczej tak. Tutaj Przemek mnie tutaj namówił. A czy ten luz jest tu dopuszczalny taki? Czy to jak... Zresztą to i tak wyjedzie pewnie, no to wtedy by zobaczył co i jak. Tak to się prezentuje na tą chwilę. Jeszcze tą pokrywę ściągnę. I wtedy będę tu widział, co jeszcze w skrzyni słychać.
Nowy.
Jakiś głupek na silikon przykleił.
No tak się powinno robić.
<laughs> Jo.
To nie wiem, co tam się nagrało. Tak se zmierzymy, o. I będzie widać na filmie. Wszystkie są 46,5 no, do końca tej. Muszą być tu. No to jak już tu ustawisz, to i tu będzie pasować, nie?
No, ale ten musi być pierwszy. Ten jest krótszy.
No, ale ja mówię w rowku. 46,5, no. No bo to według tego, chyba że to wyjdzie, co?
A
Czy nie? Nie, to tu.
odkręcaj te dwie śrubki.
Dobra. No i co? Tu też są niespodzianki. Teraz tak, tutaj kulka jest i tu kulka. A tu nie musi być kulki w tym otworku? Raczej nie było, co? Wygląda, jakby nie było. Tu na dole trybik zjedzony. A żeby go wyjąć, to co? To łożysko musi wyjechać. Ale one w tą stronę wyjeżdża, nie? W tamtą? <laughs> Mistrzostwo świata. To cały ten wałek by musiał iść w tamtą stronę w takim razie. Tą ósemkę trzeba roztegować. Fajnie. No i tu porozbierać. Ale Meksyk. Teraz będzie. Będą przygody. I to niezłe tutaj. Z tą skrzynią coś czuję. No tu. Zwolnicę trzeba pościągać całe. Podczepić żurawia tutaj, wyjeżdżać tym.
No tam mokro. Olej się tu wali, aż miło. Jak to zaś ma hamować? Jak tyle oleju wszędzie. Tu jest trochę lepiej, aczkolwiek też mokro. No i ten tryb też tu w środku wyżarty. No i tu jak się zazębia, to też cały ześrupany. A jeszcze tam łożysko. Teraz tą bieżnię ze środka tam wyciągnąć. No zabezpieczenie, cyk i bieżnia może jakoś wyjdzie. Ewentualnie jakiś ściągacz się załatwi i wyciągnie się. Nie wiem, ten tryb też. Te nowe będą lepsze. Tragedii nie ma. W skrzyni trochę czyściej, choć też są takie czarne plamy, jakbyśmy, kurczę, czarnego oleju mu nalali. A nigdy w życiu na przepalonym oleju tu nie było, przecież zalewane. Czysty olej zawsze wlewany, często zmieniany nawet. Taki osad się zrobił. Więc co tu się dziwić w lokomotywie. Dobra. Tu się olejem ożygał. Jeszcze co, tutaj poczyszczę sobie. Wszystko ładnie.
Chyba tym wózkiem, o, sobie skręcę. Wyjadę stąd. A na razie niech sobie tak stoi. Skręcę sobie, wyjadę. Żurawia. No sobie mógł tam tą skrzynią odjechać na razie. Muszę żurawia użyć, pościągać zwolnicę. Ściągnę zwolnicę, to wtedy sobie mogę tą skrzynią tu wjechać z powrotem. Pasuje. Podnośnik chodzi dobrze, więc... Znaczy dobrze. No. Ma takie zawiechy, że nie podnosi od razu. Ale też nic tu nie będziemy grzebać raczej. Chociaż tu nie wiem, czy coś nie jest przekrzywione. Albo gdzieś za duży luz nie jest. To zabezpieczenie wygląda, jakby miało zaraz wypaść. To blacha w ogóle tutaj jest chyba deczko krzywa. No ale to spokojnie się to wszystko obejrzy, się tu opanuje. No rozdzielacz chyba jest nówka, nie wiem teraz, czy to nówka jest, czy po regeneracji. Ale był zmieniany. No i co dalej? Dalej to tak będzie, że tą skrzynią wyjedziemy w kolejnym odcinku. Dziś jeszcze przyniosę sobie płyn i kuwetę. To wszystko ze skrzyni sobie zanurzę te wodziki. Niech się piorą. Tryb na razie nie wiadoma wielka, raczej będzie nowy.
Muszę z katalogu szczytać, jaki to jest. To wszystko tutaj. I sobie odjadę tą skrzynią. I co? I tu rozbroję jeszcze te zwolnice. Podkładam na bok. Niech sobie leżą. Żebym tu dostęp miał do dyfra. Tu te kuleczki, żeby mi nie wypadły. Trzeba będzie je schować. Skrzynia stoi se tu stabilnie, nawet na tym wózeczku. Te ryby też już mają. Ten nie, ale te lirają się tu. Dobra, idę po tą kuwetę i po ten płyn, żebym mógł tu coś domyć trochę. Dobra, kończymy tą zabawę na dziś. Tutaj się kąpię. To na drugi dzień, znaczy się jutro obrócimy, powyciągamy co nieco. Wałek, łożyska i to koło to jest od czego? Od żółwia zająca. To koło jeszcze Przemkowi muszę zlecić, żeby poszukał. Tam mamy nowy wałek, leżak magazynowy. Trzeba go też wyprać w myjce najlepiej, żeby ten nalot zszedł. Zestaw uszczelek to później dokupimy.
Tutaj wyjedziemy tymi zębatkami, wałkami. Wszystkie tu te luzy trzeba tu przejrzeć, zniwelować, co się da. No i tu trzeba będzie rozbierać. To jutro chyba te zwolnice zrzucę, jeśli zdążę, bo do pracy na popo. I rozbierzemy dyfer. Co jeszcze? To chyba na razie tyle. Ja już uciekam do domu. Starczy na dziś tej zabawy. No muszę tą skrzynią sobie wyjechać na bok, bo tam słabe jest podejście tutaj. Chyba ją przywiążę jeszcze, chociaż stoi dosyć stabilnie. Wyjadę sobie tym wózeczkiem tutaj i wtedy będę mógł sobie działać. Tą pokrywę też zanurzymy później. Niech to się wszystko wymyje ładnie. I tutaj zakładać indyjski czy ze Skropola? Jaki polecacie, jaki tam testowaliście, jakie macie sprawdzone. No ja chyba pójdę w indyjski, nie będę tu szalał. Przecież to też Indie przejęły przecież te ursusowskie produkcje właśnie. No nie wiem. Wypowiedzcie się, jak ktoś tam montował coś, to może się wypowiedzieć. Tak czy tak trzeba to nitować i tutaj no trochę roboty przy tym będzie. Dlatego też pytam się, jakie lepsze. A teraz uciekam do domu montować film i życzę miłego oglądania. Trzymajcie się i widzimy się już w kolejnym odcinku. Także na razie, cześć!